Jeśli Twoje pomidory tak się powyciągały, to należy zrobić dziurkę w tej samej doniczce, delikatnie docisnąć łodyżkę i przysypać ziemią. To na tą chwilę wystarczy. Z każdej strony podsypać ziemią. Można potem podlać, docisnąć. No i już pomidorek lepiej wygląda. Robimy dziurkę. Układamy łodyżkę. Wkładamy głęboko tyle, ile się da, do pierwszych listków, przyciskając szpatułką, dociskamy. No i gotowe. Znowu robimy dziurkę w tej samej doniczce. Delikatnie ugniatamy łodyżkę, żeby jej nie złamać. No i dociskamy najlepiej palcami, delikatnie szpatułką. No i już zrobione. I tak z każdą po kolei. Już Wam to pokażę. No i już nie są wypiętrzone. A z tych włosków tu na łodyżce wyrosną wtedy korzonki w ziemi.